Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab, a my dzisiaj porozmawiamy o oznaczeniach na oponach. Pomyślałem, że warto by było zrobić taki materiał, bo często pytacie, co można na ściance bocznej wyczytać. Oczywiście zaczynamy od rzeczy podstawowych. Podstawową rzeczą, którą znajdziecie na każdej oponie, jest jej rozmiar. To jest opona dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć R siedemnaście. Co oznaczają poszczególne liczby, poszczególne litery? dwieście dwadzieścia pięć to jest oczywiście szerokość. Szerokość wyrażona w milimetrach, ale trzeba dodać, że te szerokości w zależności od producentów, a nawet w ramach jednego modelu, tylko w różnych homologacjach, potrafią być zupełnie różne. Oznacza to to, że no, opona dwieście dwadzieścia pięć może być delikatnie albo szersza, albo węższa względem innej. Dlatego tak bardzo istotne jest, szczególnie w autach z napędem na cztery koła, zawsze dopierać opony tak, by były rzeczywiście takie same. Kolejna liczba to jest czterdzieści pięć. Tutaj sprawa wygląda troszkę inaczej, bo czterdzieści pięć nie jest wysokością w milimetrach, ale jest wysokością procentową od szerokości. Co to oznacza? No, że wysokość opony to jest czterdzieści pięć procent z dwustu dwudziestu pięciu. Dalej mamy R siedemnaście. Sporo osób, y, myśli, że R oznacza promień. Nie jest to prawda. Litera R oznacza, że jest to opona radialna. W tym momencie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent opon, które są dostępne w sprzedaży, są to opony radialne. Kiedyś wyglądało troszkę inaczej. Y, jeszcze w latach sześćdziesiątych bardzo popularne były opony diagonalne. Czym różnią się te opony? Przede wszystkim konstrukcją. Opona radialna zbudowana jest, jest w ten sposób, że mamy inną osnowę, y, w części czołowej, czyli pod bieżnikiem, który dotyka asfaltu, a inną na jej bokach. Opony diagonalne natomiast są w całości zbudowane tak samo. Gdzie są opony diagonalne stosowane? I takim przykładem na przykład będzie rallycross. Są to zawody, które są bardzo specyficzne, bo częściowo po asfalcie, częściowo po szutrze. Opony diagonalne z racji swojej, y, unikalnej konstrukcji bardzo dobrze zachowują się w takich warunkach. Y, przede wszystkim, y, różnica jest taka, że mm, czoło opony w oponie diagonalnej jest, y, bardziej elastyczne, a to z kolei powoduje, y, zwiększenie trakcji właśnie na luźnej nawierzchni, pomimo że bieżnik w oponach rallycrossowych przypomina oponę typu slick. Pytanie, dlaczego opon diagonalnych się nie stosuje? Już Wam odpowiadam. E, Przede wszystkim dlatego, że są sporo cięższe i o wiele gorzej zachowują się przy wyższych prędkościach.
Rallycross jest o tyle specyficzny, że zazwyczaj więcej niż sto dwadzieścia, sto trzydzieści, czasem sto czterdzieści na prostej startowej się nie jeździ. Z racji tego, że czoło opony jest mniej wzmocnione, to ta opona rallycrossowa dużo bardziej pęcznieje i przez to jest utrata precyzji przy wyższych prędkościach. Zostało nam ostatnie oznaczenie siedemnaście. siedemnaście jest oczywiście średnicą opony, ale wyrażoną w calach. Więc podsumowując, dwieście dwadzieścia pięć to są milimetry, czterdzieści pięć to jest procent szerokości, R oznacza e, konstrukcję opony, a siedemnaście ilość cali na feldze, na którą będziemy montować oponę. Kolejne oznaczenia, które zazwyczaj znajdziecie zaraz po rozmiarze, to jest indeks nośności wyrażony liczbą i indeks prędkości wyrażony literą. Zaczniemy od indeksu nośności. Tutaj, mam nadzieję, Maciek wklei tabelę, gdzie zobaczycie, jaki maksymalny ciężar może przenieść dana opona. To jest bardzo istotne, ponieważ często, jeżeli do gry wchodzą samochody typu kombi i mają mocno załadowaną tylną oś, no to ważne jest, żeby nie, nie sumować tych ciężarów, tylko właśnie e, obciążenie opony dobierać do obciążenia na dane koło. Tutaj znajduje się tabela z indeksami prędkości. Oczywiście wyrażona literami. Im wyższa litera, tym ten indeks jest wyższy. Z jednym drobnym wyjątkiem. Litera H oczywiście powinna się znaleźć dużo niżej, ale litera H oznacza, że prędkość maksymalna na danej oponie to jest dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. Jeżeli uważacie, że ten odcinek mógłby się już skończyć w tym momencie, że już powiedzieliśmy wszystko, to jesteście w błędzie, bo tych oznaczeń jest jeszcze naprawdę sporo. Kolejnym oznaczeniem jest piktogram E, który oznacza, że dana opona ma homologację europejską. Obok zazwyczaj jest podany numer tej homologacji. I to jest bardzo istotne, ponieważ część samochodów sprowadzonych na przykład ze Stanów jest wyposażona w opony, które homologacji europejskiej nie posiadają. I w takim przypadku, jeżeli doszłoby do zdarzenia drogowego, ubezpieczyciel może odmówić z racji właśnie użytych opon bez homologacji wypłaty odszkodowania, więc warto na to zwracać uwagę. I takim drugim przykładem jest to, że opony do motorsportu zazwyczaj homologacji drogowej nie mają. Dlaczego zazwyczaj? Bo przez chwilę niektóre bieżniki opon rajdowych takową homologację posiadały. Natomiast jeżeli rozmawiamy o oponach typowo wyścigowych typu slick, wet, ale oponach przeznaczonych na tor, one nigdy i chyba wydaje mi się, że Raczej homologacji w przyszłości mieć nie będą. Na oponie również znajdziecie informacje dla freaków motoryzacyjnych w związku z tym, z czego opona jest zrobiona. Zazwyczaj są to nici nylonowe bądź kewlarowe, jest to poliester i te wszystkie informacje, te materiały, które zostały użyte, również mieszczą się na ściance bocznej. O typie opon radial już opowiadaliśmy. Natomiast to oznaczenie radial pojawia się na boku opony w kilku miejscach i często koło tego oznaczenia pojawia się również oznaczenie tubeless. Co oznacza tubeless? Oznacza to to, że opona jest bezdętkowa. Jakiś czas temu, jeszcze w latach osiemdziesiątych, często zdarzało się, że samochody również miały opony dętkowe, wyposażone w dętki takie znane na przykład z rowerów, oczywiście dużo mocniejsze. Natomiast w tym momencie tych rozwiązań poza maszynami rolniczymi nie wykorzystuje się. Na ściance bocznej znajdziecie również informację, jakie maksymalne ciśnienie w oponie może być. Warto dodać tutaj, że już powtarzam się, ale to myślę, że warto zawsze podkreślać, że ciśnienie w oponie zmienia się wraz z temperaturą. Więc jeżeli zwiększyliście ciśnienie, ponieważ wyjeżdżacie na przykład na wakacje, więc macie mocno zapakowany samochód, to warto mieć na uwadze, że wraz ze wzrostem temperatury te ciśnienie będzie jeszcze się zwiększać, więc istotne jest, by nie dobiło do tego punktu granicznego. Maciek się zapytał, jaki jest to punkt graniczny. No, w tym przypadku to jest trzysta czterdzieści kilopaskali. Maćku, wiesz, ile to jest? To jest dokładnie trzy i cztery bara, więc y, dzielimy przez to. W przypadku opon kierunkowych, tak jak na przykład tego Nawigatora trzy, znajdziecie również zawsze strzałkę informującą, w którą stronę opona powinna się kręcić. Wiadomo, z lewej strony opony są zamontowane inaczej, z prawej inaczej. Przy oponach asymetrycznych zawsze jest informacja, która część opony jest na zewnątrz. Zazwyczaj jest napis po prostu outside. W przypadku opon asymetrycznych zazwyczaj występuje jeden sposób montażu, czyli niezależnie od strony lewa-prawa opona jest zamontowana tak samo, mając na uwadze, że ścianka zewnętrzna jest oczywiście od strony zewnętrznej. Dlaczego mówię, że zazwyczaj? Ponieważ Występują opony asymetryczne motorsportowe, które swoim bieżnikiem przypominają opony kierunkowe, na przykład tak jest w Formule jeden bądź w innych cyklach wyścigowych i rzeczywiście tam występują opony asymetryczne, lewe i prawe. Takim delikatnie kontrowersyjnym oznaczeniem jest M plus S, czyli Mud and Snow. Wiele osób uważa, że takie, takie litery oznaczają, że opona jest oponą zimową. Nie jest to prawdą, bo takie oznaczenie często znajdziecie na oponach typu cargo, czyli do aut dostawczych, często również w oponach do aut terenowych typu A T, M T, co nie znaczy, że te opony są oponami zimowymi. Oznacza to to, że te opony mm, mogą sobie poradzić w błocie. Natomiast takim oznaczeniem, jeżeli chodzi o oponę zimową czy oponę całoroczną, ale z homologacją zimową, jest piktogram trzech szczytów. W skrócie trzy P M S F. Co to oznacza? Three Peaks Mountain Snowflake. To teraz mogłoby się pojawić pytanie, jak rozpoznać oponę całoroczną. Tutaj nie ma standardów, jeżeli chodzi o przyznawanie jakichś odpowiednich piktogramów, natomiast producenci zazwyczaj używają albo oznaczenia słownego Four Season cztery S, bądź na przykład, tak jak w tym przypadku, piktogramu ym, płatka śniegu, słońca oraz deszczu. Często pytacie mnie w komentarzach, jak rozpoznać oponę, która ma tak zwany rant ochronny dla felg. Takim oznaczeniem będzie F P bądź F R. Niektóre opony, tak jak na przykład ta dębica, ma również oznaczenie Rim Protector i oznacza to właśnie to, że jest tutaj rant, który z jednej strony ochroni waszą felgę przed uszkodzeniem od krawężników, a z drugiej strony po prostu atrakcyjnie mm, wygląda, imitując taki tak zwany naciąg. Na każdej oponie znajdziecie również kraj pochodzenia. W tym przypadku jest to Made in France, ale nie na każdej oponie znajdziecie oznaczenie Extra Load. Co oznacza? Oznacza to to, że w danym rozmiarze opona ma większą nośność niż standard. Standardem dla dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć siedemnaście jest dziewięćdziesiąt jeden. W tym przypadku mamy dziewięćdziesiąt cztery, dlatego jest właśnie oznaczenie Extra Load. Często szukając nowych opon, klienci pytają, jaki jest D O T. Nie jest to do końca prawidłowe, bo pytając o D O T mają na myśli rok produkcji. Oznaczenie D O T oznacza, że opona ma homologację w Stanach Zjednoczonych. Skrót D O T oznacza Department of Transportation. Przy tym trzyliterowym skrócie zazwyczaj sąsiadują dwie rzeczy. Pierwsza to jest kod homologacji ze Stanów Zjednoczonych, jeżeli ten D O T rzeczywiście występuje. A druga to jest oczywiście data produkcji. Datę produkcji wyznacza się czterocyfrową liczbą. Dwie pierwsze cyfry oznaczają tydzień produkcji, natomiast dwie kolejne rok. W tym przypadku czterdzieści sześć dwadzieścia jeden oznacza, że jest to czterdziesty szósty tydzień dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli na waszej oponie znajdziecie oznaczenie D O T, to znajdziecie również inne, ym, symbole, y, standardu amerykańskiego U T Q G. A tymi oznaczeniami są traction, temperature i tread wear. Ten ostatni jest, y, szczególnie istotny w niektórych ligach wyścigowych. Im cyfra, im liczba będzie niższa, tym opona bardziej miękka. Y, bardziej miękka to zazwyczaj też bardziej przyczepna, więc jeżeli szukacie opony, która z-, w drugą stronę będzie robiła maksymalne przebiegi, to wskaźnik tread wear powinien być jak najwyższy. Natomiast jeżeli chcecie opony przy-, przyczepnej, no to tread wear niski. I jako ciekawostka, niektóre ligi wyścigowe czy driftingowe mają określony maksymalny tread wear, który może być użyty, y, do zawodów. Nasza dębica zatoczyła koło. Czy to oznacza, że już skończyliśmy z omawianiem wszystkich oznaczeń? Nie. Mamy jeszcze ws-, wskaźnik T W I. Jest to taki trójkąt widoczny już, y, na bieżniku. Oznacza on punkt, do którego opona powinna pracować. Więc jeżeli się okazuje, że przekraczacie wchodząc już na ściankę boczną, to oznacza, że albo macie za niskie ciśnienie, albo mm, opony są, koła są za mało pochylone względem techniki jazdy, którą stosujecie. A wracając do bieżnika, to znajdziecie również, e, wskaźnik tread wear. E, oznacza, jak bardzo opona może być, e, zużyta. I często jest tak, że szczególnie przy oponach całorocznych, e, te wskaźniki mają dwie wysokości. Pierwsza, e, czyli wyższa, oznacza, w którym momencie opona całoroczna przestaje być już oponą zimową i producent nie rekomenduje już stosowania jej właśnie w śnieżnych warunkach. Drugi wskaźnik, ten niższy, zawsze określa, mm, jak opona może być maksymalnie zużyta zgodnie z prawem. Wydaje się, że temat oznaczeń opon jest prosty, ale mamy już dosyć długi odcinek, a jeszcze nie wszystko zostało powiedziane, bo na oponach może być na przykład oznaczenie C przy średnicy, będzie oznaczać to to, że opona jest do aut dostawczych, czyli ma rozszerzenie cargo. Opony z homologacjami pod dany model samochodu danego producenta również mają taką informację naniesioną na ściankę boczną. Opony typu Runflat również.
Więc tak jak widzicie, sprawa jest dosyć skomplikowana. Ja zachęcam Was do komentowania i zadawania pytań odnośnie opon, a ja już będę się z Wami żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!